Cześć, tu Taoczin i witam was. Pogadajmy w Minecraft, już drugim dzisiaj. Yy, mam dla was dobrą i złą wiadomość. Zła jest taka, że usunąłem <laughs> sobie save'a, bo przeinstalowałem Minecrafta. Dobra jest taka, że wymyśliłem pewnego rodzaju yy, event. No nie wiem, jak to nazwać inaczej. Yy, czemu ten piasek lewituje w powietrzu? O kurwa. No. Eee, no i tutaj chyba na tej nowej mapie będę budował w momencie, gdy będę robił Pogadajmy w Minecraft. Ale yy, ten event polega na tym, iż, że mm, ja będę przez następny tydzień do czternastego sierpnia yy, odwiedzał serwery. Yy, różne serwery. Po, po prostu wy podajecie mi nazwy tych serwerów i ja tam wbijam, ale warunki są takie. Na tym serwerze musi być po prostu coś zajebistego, co jest warte do oglądania. Warte oglądania i ten serwer musi być, no, oryginalny i no, po prostu podajecie adres, na przykład, nie wiem, s kropka minecraft kropka p l, tego typu serwer i na przykład jakiś gracz, który tam mieszka, chce pokazać coś, co jest tam naprawdę fajnego zbudowanego, jakaś wielka kopuła lub kopalnię mori lub no nie wiem, no coś takiego mnie po prostu zaciekawiło i chciałem to pokazać, chciałem to zobaczyć i przedstawić. Do tego proszę tutaj w tym filmie, pod tym filmem, nie pod tamtym, dawać te pomysły na co mam budować podczas yy, Pogadajmy z i proszę, żeby te pomysły nie były jakieś takie kosmiczne, bo, bo ja nie potrafię budować jakichś cudów, niewidów. Jakieś proste banały, żebym miał się czym zająć podczas Pogadajmy z wy. No i to chyba tyle, więc mm, do zobaczenia w tych, yy, postaram się nawet codziennie wchodzić na te serwery i potem sklecę z tych jakiś fajny film na koniec, albo parę nawet tych filmów. Tylko jak tego będzie dużo, to, to fajnie będzie po prostu to pokazać. Dlatego poproszę o podawanie właśnie tych serwerów. Najlepiej, żeby admini to byli, bo to jeszcze bardzo by mi ułatwiło. Ale zwykli gracze też. I żeby to było naprawdę coś dobrego, żeby było co pokazać. Dzięki. Cześć.